No.
Jaka grafika, ja nie mogę!
No jest świetna grafika.
Proszę się nie śmiać.
Nie śmieję.
Tak!
O, okulary 3D!
Tak! Tak! Wróciły!
Co?
<laughs> Jakie tak... O mój Boże! <laughs> Patrz, oczy ma.
Czy to możliwe?
Nie?
Ależ tak.
O mój Boże!
To... Mam wielką przyjemność i zaszczyt oznajmić, że obejmę w Hogwarcie stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią.
O!
Twoi starzy chyba nie jedli przez miesiąc, żeby móc ci
Jakby to był jakiś...
Starzy?
Starzy.
Starzy, twoja stara.
O.
Trzeba wspierać.
Twoja stara.
Nie jadła!
Twoja stara nie jadła przez miesiąc.
Twoja stara nie jadła przez miesiąc.
Jejku, jego brwi! Czemu to brzmi jak jakiś fandub?
Żeby przejść przez niski murek, muszę iść prosto na niego. Można rzucić zaklęcie
Nie ma to jak mówi, nie ma to jak przekrzykiwać się samego siebie.
A nie.
Co nie? Brawo.
<laughs> Okej.
Jedyna osoba w historii w ogóle życia dziejów.
Naprawdę, jesteś pierwszą osobą chyba na świecie, która wpadła na to.
Czekoladowa żaba.
Łapią!
Wow, o nie, tutaj są te uciekające, nie?
To jest żaba specjalnie dla Zuzi.
Świetnie, Harry. Teraz spróbuj rzucić flipendo i ściągnąć
Rzekł głos.
Gdzie jesteś, Harry? Nie widzę cię.
A Harry!
A, tu jesteś.
górze, wrażliwe miejsce.
Wrażliwe miejsce.
Każde drzewo ma wrażliwe miejsce.
No na pewno nie to ze znakiem flipendo.
O Boże.
Ej, Lumos się ten...
Już nie masz promieni gamma.
Szkoda.
Nie możesz być Hulkiem.
Nie mogę się radować.
Ha! Śmieszny, chemiczny żart. Ej, co tam jest?
Właśnie, idź do Lumosa.
Ej, rodzina?
Ale nie mogłam wrócić. Co? Ej!
Przez chwilę myślałem,
O mój
Teraz się
że to rodzina.
Boże!
zamknij.
Evil Queen? Ej, faktycznie! O mój Boże, czemu to jak rodzina?
Dobra, już nie gra.
Dobra, że już nie gra.
Cicho.
Weź wróć, idź po Lumosa.
Luma. Lumasę.
Lamusa.
Idź po lamusa.
Lamusa.
Idź po Mufasę.
Idź po Mufasę i wróć tam.
Lamus.
Pau.
O.
Pau. Pau.
Ale go ściągnęła.
Ściągnął go. Czemu nie mam tego zaklęcia?
Mogę prosić o Vivat?
Przestanie.
Nie. Ja nie mogę.
No nie.
Fasolki!
Następnym razem powiedz Fanta.
Is this the real life? Is this just fantasy?
Ja będę prosił o brawa. Zepsułaś, mówiłem, żeby pójść... Co się stało? Mówiłem, żeby pójść do Hogwartu.
Co się stało? Harry Potter?
A Zuzia zepsuła grę.
Na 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 na.
No bo nie ma kary, ktoś musiał.
13 minut nagrywamy. Ej, co jest z tym drzewem?
What the hell?
Oś.
Grafika nam się zepsuła. Zobacz, czy inne drzewa też są zepsute.
Brawo, Zuzia, brawo.
Chyba są.
No.
Ale zobaczymy, jak wejdziemy do Hogwartu.
No jak będziemy, to wszystko się zresetuje.
O, fuj.
<laughs> To jest
O.
No, też mam takie wrażenie.
parasol!
O, ble.
To jest parasol.
Szybko pod parasol.
Pada deszczyk.
Jaki wysoki.
Bo lewituje.
Skąd mam znać?
Jesteś Harry Potter! <laughs>
I forget how to kadrować.
Ojejku.
Jego sweter.
Moja kolekcja cążek do żuków jest dużo lepsza niż mojej siostry.
Widać, że Hufflepuff.
Chcesz zobaczyć?
Bad touch!
Jasne.
Bad touch! Jezu!
O mój Boże! O mój Boże! O mój Boże!
Jezus Maria!
Co to było? O mój Boże! To jakiś horror!
Shadow.
Ej, ale na serio, jak w horrorze.
To jest ta córka Slendera. Ej, podejdź jeszcze, gonią.
Brakowało nam ciebie w pociągu.
Jaki straszny głos.
Brakowało nam ciebie w pociągu.
O, bliźniaczki.
Już nie wyglądają.
Mam nadzieję, że Hufflepuff
Ale głaz!
O fuj!
w tym roku Puchar Domów.
Masz po tym zdarzeniu jakieś nowe blizny?
Chcesz zobaczyć?
Ty chuj! Ty... Zły człowieku!
Lub!
Śmiejesz się z moich blizn?
O,
Ja ty.
Ty rasisto.
i tu...
Wow.
Nie wyszło mi.
A ten...
Slytherin widać?
Przepraszam.
Przepraszam, że zginąłeś.
Lepiej się stąd zabierać. Filch może gdzieś tu być.
Dlaczego dalej tam stoisz?
A na co on patrzy? Czy on patrzy na pistolet?
No proszę, kogo widzę?
O! Dobra, to było creepy.
Pan Harry Potter i potłuczona antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza.
Nowa część Harry'ego Pottera.
Woźnego.
Potłuczona jedyna w swoim rodzaju waza. Harry Potter i potłuczone.
I antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza.
Nie.
I teraz masz z nim chodzić do końca gry.
Ej!
Właśnie o to chodzi. Nie wyrzucaj go, tylko chodź z nim. Ej, go! Ej, co? Co? Co?
What?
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 Gnomy zmieniają się
Fasolki.
Jak się je podrzuci.
Za wysoko.
Zdobywca nagrody tygodnika Czarownica za najbardziej
Jak szczęką rusza.
Takie.
czarujący uśmiech. Widzę, że wszyscy mają komplet moich książek. Znakomicie! Dzisiaj postaraj się skończyć jak najszybciej.
Znakomicie.
Jeśli czas minie, zanim
Co?
No jak najszybciej, jeśli czas.
zdobędziesz świateł,
Postaraj się skończyć jak najszybciej, jeśli czas.
No, o to chodzi, że jak najszybciej, nie?
po drodze znajdziesz mniejsze gwiazdki.
I forget how to pauza?
Przewrócą się na plecy i wypuszczą to, co ukradli. Możesz je też podnosić.
Look at this.
Expelliarmus, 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 Expelliarmus.
Harry Potter pokonał Ślizgona. Co za rozczarowanie.